Co tu się dzieje? Ja nie mogę. Chłopaków tą kamerą zestresujesz.
No, jak warunki na obiekcie?
No bardzo dobre, widać od razu, że tutaj wszystko gra i jest wszystko na top tak naprawdę jest. Murawa jest bardzo dobra, jak na trzecią ligę to jest no fantastyczny poziom.
Ogólnie obiekt, zaplecze, boiska treningowe robi wrażenie.
Nie, tak, widać, że wszystko nowe, wszystko zrobione z głową i wszystko tutaj jest naprawdę bardzo dobrze zrobione.
Janek, ty na dzisiejszy mecz chyba prosto z matury przyjechałeś podobno.
Tak, pisałem dzisiaj maturę właśnie z języka polskiego.
No i jak?
No, <laughs> liczę, że będzie zdana. No ale myślę, że w miarę to napisałem i będzie wynik w porządku.
No ale mówi, że problemy, że ciężka.
Były jakieś problemy, no ale myślę, że rozprawka mnie uratuje.
Słyszałem, że taki pierwszy egzamin dojrzałości sportowy, piłkarski też tutaj miałeś właśnie.
Tak, tutaj debiutowałem właśnie jeszcze w rekordzie. Wygraliśmy 3-1. No i miałem dwie sytuacje, <laughs> takie stuprocentowe, niewykorzystane, ale to był debiut.
Powiedz o patelnia.
To liczymy, że do 3 razy sztuka i dziś przyjdzie ta trzecia okazja i wpadnie.
Także mogło wszystko się zdarzyć. Oby tak było.
Marcin, pogoda idealna, warunki do grania bardzo dobre, nic tylko fajny mecz zagrać.
Dokładnie. Jedno boisko z nielicznych, gdzie można naprawdę pograć w piłkę i myślę, że dzisiaj taka okazja będzie, bo naprawdę jest fajne boisko, fajna pogoda do gry, także nic tylko grać.
No i jeszcze w drużynie naszych rywali znajome twarze.
Tak jest. Jest Densiu, jest Magic, także myślę, i jeszcze Fura, także pogadamy jeszcze na pewno i będziemy rywalizować, no. O to w tym wszystkim chodzi, także na pewno to cieszy.
Tak, podczas meczu na sportowo, a po spotkaniu to pewnie parę minut na pogawędkę się znajdzie jeszcze.
No jasne, że tak. Myślę, że będzie okazja i bo fajnie tak spotkać kogoś, jak się grało z osobami, także z zawodnikami.
No i nic, tylko pograć jeszcze.
No to nic, powodzenia, uciekaj do szatni. Takiego unikatu to jeszcze, powiem szczerze, nie widziałem.
To jest 90. Mi nie zobaczysz. Nie zobaczysz takiego. To jest 90. lata, kurde. Nie wiem, czy od Kampki z dziewiątką. Ta jest właśnie też fajna taka. To jest, no to macie.
A to jest 2007, tak, jako.
To jest niedawno. To jest 7, tak jak Dan był, nie? No.
Dokładnie.
A to ja mam jeszcze szebę.
Jest GKS Goczałkowic, oczywiście kapitan niebieskich. I rozpoczęliśmy, drodzy Państwo. Kolejne przewinienie, oczywiście żółty kartonik został ukarany z numerem 6 Wiktor Skała.
Drodzy Państwo, tym razem bramka dla drużyny gości, zdobywcą gola dla ekipy Zabrza jest numerem 8 Jakub Okaj.
23, Niko, niżej! Na bok potrzeba, Niko! Chodź, chodź, chodź! Rosji nie, Rosji nie, Rosji nie, Marcin, ty środek! 10, skałka, środek! Rosji czujnie, Rosji! Uważaj tu do Rosjiego! Niko! Niko! Niko!
Drodzy Państwo, w tym momencie sędzia główny pan Mateusz Czerwień zakończył 26. kolejkę o Mistrzostwo trzeciej ligi grupy trzeciej pomiędzy drużynami LKS Goczałkowice. Dzisiaj gościli u siebie Górnik Zabrze, drugi zespół. Niestety oddajemy punkty na konto drużyny zabrzańskiej.
Przede wszystkim i mamy siły, żeby biegać, więc raczej takie są założenia, żeby cały czas agresywnie grać pressingiem i dzisiaj to się sprawdziło.
Ty byś ten mecz też podsumował jako taki, gdzie wygrała drużyna, która była o jedną bramkę lepsza? Czy ty dostrzegasz te aspekty piłkarskie z perspektywy boiska oczywiście, gdzie rzeczywiście możecie powiedzieć z takim pełnym przekonaniem w szatni, w tym elemencie górowaliśmy, to między innymi pozwoliło nam wygrać?
Nie zastanawiałem się szczerze nad tym. No wydaje mi się, że byliśmy drużyną o jeden, po prostu jedną bramkę lepszą i tyle. Obie drużyny, mi się wydaje, pokazały się z dobrej strony. Jest świetna nawierzchnia. Staraliśmy się grać w piłkę. Czasami wiadomo, z jednej strony jedna drużyna przeważała, z drugiej druga, ale no byliśmy drużyną o jedną bramkę lepszą i chyba tak to można określić.